Silnik wyjechał, tak to wygląda. A trzy, przepraszam, A sześć, B sześć, trzy zero T D I. Będziemy dzisiaj rozbierać, uzbrajać nowy silnik i montować. Telefon jeszcze śpi. No nic. Trzeba się brać. Trzeba się wybrać za robotę. Samo się nie zrobi. Pozdrawiam i zapraszam na mój kanał. Jak macie jakieś pytania, to dawajcie w komentarzach. Dawajcie subiki, łapki w górę. Mam nadzieję, że kanał się rozwinie i będzie dużo tematów. Pozdrawiam, cześć.